O, o, o. Zobacz, zobacz, zobacz. Znowu Lucyfer dzwoni, widzisz? Patrz, widzisz? O. Halo?
Ej, ej, Bogu, co ty odpierdzielasz, ty, no chłopie, no nie przysyłaj mi tu więcej Polaków, bo ja nie daję rady, ty, no czwarty tydzień chlejemy. Ej, takiego chata to ja nie miałem od czasu wizyty ruskich, no. Bogu, dobra, Bogu, no, no ty, no nie przysyłaj mi tu Polaków, nie wiem, kogokolwiek, Azerbejdżańczyków mi przyszli, Watykańczyków, ale nie, nie Polaków, nie, Bogu.
Lucjan! No, no Lucek, no kogo mam ci przysłać?
Nie wiem, kogoś spokojnego, nie wiem, Czubównę. Albo nie wiem kogo. Yy, bo, yy, słuchaj, ty, a, yy, taka, yy, taka sprawa jest w ogóle, ty, yy, bo, bo, ale tego, ty, nie, nie, o, yy, nie wiesz, to ma kawalerkę do sprzedania? O, o nie wiesz, ja, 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 ale, bo, słuchaj, tego jeszcze taka, taka jest kwestia, ja, ja, bo, posłuchaj, powiem ci, jak, jak tego, jak Polacy tutaj mnie takie piosenki nauczyli, ty, posłuchaj, normalnie, ale ty, taki hicior u nas, ty, posłuchaj, śpiewają tak.
Nie wiem.
Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze, muszę żyć, zachęcić towarzyskiej. A tak, ja takie mam to śpiewane, takie, ty, a, a, <laughs> kurde, a, a, ja, Bogu, Bogu, ty, a jak mi tutaj z ruskimi normalnie, jakie tarcia mają, chłopie, jak oni się kłócą, napierdzielają ze sobą, ty, Ruscy śpiewają taką piosenkę, jak się Polacy wkurzają, ty, normalnie mówię ci, normalnie, wiesz, co Ruscy im śpiewają?
Lu... Lu... Lucjan. Co?
Yy, posłuchaj tego, oni śpiewają im tak. Będę brał cię. Będę brał cię. Wiał cię. Będę brał cię.
Gdzie?
Wiał cię.
Gdzie?
Wiał cię.
Aha.
Ej, Polacy jak się wkurzyli, ty, jak wzięli te wszystkie menzurki, baniaki, rurki, porozpierdzielali, ty chłopie, normalnie, Fiodor się jeszcze niepotrzebnie schylił, kurwa. Dojechał do ostatniej stacji metra, od razu, naprawdę, oni Bogu nie, ale jest, jest po prostu, jest, tam, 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 Bogu nie, nie. Ty, ty, Bogu, a, a powiedz mi, a koło ciebie dalej stoi ten taki farbowany transik, taki z trwałą modulacją? Taki blondynek, ty on pod pachami też taką ma? Powiedz mu, że całe piekło z niego wali.
Co?
Całe piekło cię chwali. Co, co tam mówisz, Lucjan?
No, no słuchaj, powiedz mu, że Belzebubik się o niego pytał nawet. Ty, a ja, ja, Bogu, ale, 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 ale,
Lucjan, nie dzwoń do mnie w takim stanie.
ale no, kolegów się wstydzisz, no. Hej, hej, jeszcze raz, hej, hej. No, to nie, u nas tak, ty, a, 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 Bogu, ale ty, słuchaj, ale kurde, ty, Bogu, normalnie, ty nie uwierzysz, ty, ale mamy tu takiego miglanca, normalnie, ty, mówię ci, taki kurczę, ty, jak on kłamie, jak on wszystkich kłamie, nawet mu brewka nie tyknie.
Kogo macie?
Kurskiego. Ty, ale jaki zdziwiony, co on tu robi? Dałem go do innych zdziwionych. Do ateistów. Ci też się dziwią, kurwa. Ja, ja mówię ci, Bogu, co my tu mamy, ty, kurwa, Bogu, nie uwierzę, normalnie, ty, Bogu, ty. Ej, Bogu, ty, słuchaj, a ty, Bogu, a... Bogu, ej, ty się, ty się tak nie spinaj, kurde, Bogu. Ty, a da, da, dali ci kredyt we frankach, czy...
Eee, Bogu, wy tam jakiś mecz oglądacie, czy... Bogu, ty tam czasem się nie chichrasz coś, co? Wy coś białego pewnie wciągacie, a... Ty, Bogu, a tego, Bogu, a ty dalej ze sznura dzwonisz? Bogu?
Tak, ze sznura dzwonię.
Ty, a Bogu, a zrobił taki, taki teścik, ale nie bój się, nic żadne tam, Bogu, ty, a, a puść sznur,
Co?
puść sznur i co, dalej mnie słyszysz?
Cud!
Nie, cud, tylko dwudziesty pierwszy wiek. O, ja w ogóle tu z Hela do ciebie dzwonię, wiesz, taka, mam taką stację, ty, Bogu, powiedz mi, co z nami będzie, gdy spotkamy się na zakręcie, zobacz. Bogu, Bogu, ale nie, naprawdę, nie przyzwaj mi tu Polaków, nie tak się konkurencji nie wykańcza, ale nie, Bogu, a.
Dobra, Lucjan.
Słabo cię coś słyszę, wiesz,
Lucjan.
Głośniej. Dobra, Bogu, wal do sznura.
Raz, raz, raz.
O, jak rap, jak mnie słyszysz, jak rap.
Lucjan.
Tak?
To ja tych Polaków daję do czyśćca.
O, o, żebyś się nie zdziwił, chłopie, a? Oni już tam byli, czyście już z nazwy pasuje, nic tam nie ma, wszystko wysprzątane. Czyściutko jest. Dobra, Bogu, słuchaj, ty, ja muszę kończyć, bo mi Polacy kocioł rozkręcają.